Jak zacząć zarabianie na rynku kryptowalut, czyli porozmawiamy na temat edukacji oraz możliwości zarabiania podczas trwania tej edukacji. Sprawdzimy skuteczność sygnałów dostępnych na forum mr.advice oraz zobaczymy, jak wyglądały moje analizy, moje pomysły na trade w ciągu ostatnich 2 tygodni. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. Jak co niedzielę podsumowanie tygodnia, no prawie jak co niedzielę, czasami wyskoczy jakaś sytuacja, tak jak to było w zeszłym tygodniu, gdzie materiału nie nagrałem. Natomiast w tym materiale wrócimy tak jakby do tych pozycji, które były zagrywane w zeszłym tygodniu, po to, aby pokazać Wam, jak to wygląda w perspektywie dłuższego czasu, co zresztą pokazuję Wam od półtora roku na moim kanale właśnie co niedzielę. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię do zostawienia suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Przybij dzwona, zostaw łapkę w górę i lecimy z tematem. Przypominam, że jutro poniedziałek, więc widzimy się w analizie Bitcoina, ETH oraz kilku altcoinów. Tego typu filmy znajdziesz na moim kanale w poniedziałki, środy i piątki, a właśnie w niedzielę widzimy się w podsumowaniu tygodnia. Nie przedłużając, lecimy z tematem. Jesteśmy na mojej stronie lukaszpacholski.pl, gdzie w zakładce moje kursy znajdziecie opis właśnie kursów, które ja przygotowałem, czyli strategii, których używam do swojego tradingu, do swoich analiz, strategii, które rządzą rynkami finansowymi od ponad 130 lat. W zakładce Mister Porada, Mister Advice znajdziecie informacje na temat forum, które również daje możliwości edukacyjne oraz możliwości związane z sygnałami czy informacjami, jakimi altcoinami warto się zainteresować. I o tym właśnie porozmawiamy w dzisiejszym materiale. W zakładce moje pomysły na trade znajdziecie właśnie moje zagrywki, które dokumentuję tutaj od września 2020 roku. Jestem w trakcie kończenia podsumowania miesiąca sierpnia, jeszcze został mi wrzesień, jeżeli chodzi o alty. Natomiast możecie zobaczyć, kiedy wyruszyłem właśnie ze swoim kursem, kiedy wystartowałem ze swoim kursem, właśnie również doszła możliwość tak jakby zagrywek moich analiz, jeżeli chodzi o altcoiny. Te altcoiny wybierają moi partnerzy edukacyjni, czyli osoby, które właśnie mają dostęp do moich kursów. Już Wam powiem, że sierpień był również mocny, wrzesień też, także będzie się tutaj działo, fajne wyniki zostały tutaj wygenerowane, jeżeli chodzi o spot, ale to zobaczycie już w przyszłym tygodniu. Ok, zaczniemy sobie od moich pomysłów na trade, jeżeli chodzi o właśnie październik i zobaczmy, jak to wyglądało. Pierwsza pozycja tutaj 4 października, stop loss mała pozycja, informowałem o tym, że jest to powiedzmy bardziej ryzykowna zagrywka, którą ja będę właśnie wchodził i małą, małą pozycję tutaj zagrywałem, czyli standardowo, jeżeli gram przykładowo 2% depozytu, to tutaj zagrywałem 1% i poinformowałem o tym, że jeżeli ta pozycja zostanie wybita, to wchodzę w pozycję kolejną na negację większym procentem po to, aby automatycznie to odrobić i finalnie ten dzień zakończył się na plusie, bo również ta pozycja była rozgrywana tego samego dnia, w zasadzie w ciągu kilku godzin została zamknięta zyskiem i odrobiła poprzednią stratę. Kolejna pozycja na spadki, tutaj był stop loss i tutaj zamknięta pozycja w okolicach wejścia na minimalnej stracie. Po prostu widziałem zmianę scenariusza i ten trade po prostu zamknąłem po to, aby otworzyć kolejny trade na wzrosty, ponieważ tutaj był na spadki. Widziałem zmianę scenariusza, więc od razu zareagowałem. Tutaj była kolejna pozycja na wzrosty. Tego samego dnia, czyli podobna sytuacja jak z tymi poprzednimi z 4 października. I tutaj pechowo zabrakło do take profitu drugiego 100 dolarów. Przez co tak naprawdę ta pozycja dała mały zysk, wyrównując tak naprawdę tą potencjalną stratę, która tutaj była. No, na lekkim plusie powiedzmy, że te dwie pozycje zostały zamknięte. Szkoda, bo tutaj naprawdę dużo nie brakło, a fajna pozycja byłaby tutaj rozegrana. Finalnie tydzień na plus, mało zagrywek, ale taki rynek, jeżeli rynek nie daje konkretnych wejść, konkretnych podstaw, aby zagrywać daną pozycję, to po prostu lepiej nie grać na siłę niż po prostu tracić pieniądze. Lepiej nie grać w ogóle niż grać na siłę i tracić swoje pieniądze, bo przecież nie o to nam tutaj chodzi. Jeżeli chodzi o forum mradvice, w poprzednich materiałach przez ostatni okres pokazywałem Wam tak jakby dwa produkty. Teraz mamy wszystkich traderów w jednym tak jakby miejscu, w jednym miejscu dla właśnie użytkowników forum, jeżeli chodzi tutaj o zagrywki futures, tak, czyli na wzrosty i spadki, ponieważ mamy jeszcze traderów od altcoinów, którzy robią niesamowite wyniki, ale to będę Wam pokazywał tak jakby w podsumowaniach, jakie one będą wygenerowane dla po danym okresie czasu, więc nie robię tutaj tego również, ponieważ tych update'ów i tych informacji, które tam się pojawiają, jest tak dużo, że ja po prostu nawet nie nadążam codziennie tego czytać, ale warto naprawdę, ponieważ robią świetne wyniki, chłopaki robią świetne wyniki, jeżeli chodzi o alty, w szczególności te z małym market capem. Ok, zaczynamy sobie tak. Tutaj mamy trzech traderów teraz, trzech traderów, tak, jest Michael, czterech w sumie traderów. Za chwilkę to sobie zobaczymy. Jest Michael, tutaj akurat nie, to przepraszam, Daniel zaliczył stop lossa, pierwsza pozycja, później mamy Michaela, tutaj take profit pierwszy zaliczony, później Michael zaliczył stop lossa, później mamy Michaela z drugim take profitem, także zarobione, AVAX na stop lossie, później mamy Bitcoina od CryptoKali, take profit pierwszy, później mamy stop loss, później mamy Lunę od Daniela, dwa take profity zaliczone, później mamy WET, dwa take profity zaliczone i mamy Dota, ale Dot nie zaliczył czterech take profitów, coś tutaj się mi pomyliło. Na pewno zaliczył dwa take profity, to jestem tego pewien. I tutaj data też jest nie ta, ponieważ mamy już październik, więc muszę tutaj to zmienić, ale jest to na plusie zamknięte minimum dwa albo trzy take profity były z tego, co pamiętam. Mamy FTM na autotradingu 3 take profity, Sol na autotradingu 3 take profity z 2 października. Mamy Sand stop loss z 2 października. Mamy jeszcze tutaj spot, zagrywki na spocie, FTM 4 take profity zaliczone. Kolejna pozycja również na spocie, 2 take profity zaliczone. A tutaj mi się chyba zdublowało coś. Ok.
I kolejna pozycja również 3 take profity zaliczone. I jeszcze na koniec jedna pozycja na spocie z take profitem pierwszym, także tydzień zyskowny mimo kilku stop lossów. Patrząc z perspektywy tych wszystkich zagrywek, które były tutaj podawane, na pewno jest to tydzień zamknięty na plusie. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o możliwości, tak? Czyli mamy możliwości zagrywania swoich zagrywek na wzrosty i spadki, korzystając z sygnałów od traderów czy z moich pomysłów na trade. Moi kursanci mają również dostęp do moich analiz spot, które robią niesamowite wyniki. Podobnie jest również na forum mrdadvice, więc macie do wyboru edukację, pomysłów na trade czy sygnałów dostępnych na forum mrdadvice. Ja osobiście stawiam na edukację, dlatego tutaj moje kursy robią mega, mega robotę. Wiem to po swoich kursantach, którzy po 2 miesiącach współpracy ze mną samodzielnie robią analizy, samodzielnie już zarabiają na rynku kryptowalut. Więc mega robota, mega szacunek dla Was, chłopaki, i oby tak dalej. Także nie przedłużając, do zobaczenia, do usłyszenia jutro. Miłego weekendu Wam życzę, miłego tygodnia Wam życzę. Niech Bitcoin będzie z Wami. Piona.